I rozpoczęliśmy konkurencje biegowe. Przygotowujemy się tylko zawodnicy, którzy biorą udział w danej konkurencji. Wystartowała druga seria biegu 60 metrów. Przygotowujemy kolejną serię. Komisja biegowa, prosimy o przyspieszanie.
To nie można, wiesz, co innego na styku, kiedy jest rzeczywiście człowiek ma. Ewidentnie pierwsza. A ja bym powiedział, że
60 metrów dziewcząt. I już zaczynamy 60 chłopców. Mamy 7-minutowe opóźnienie.
Dziękujemy.
O wyrzucanie pierwszych trzech miejsc na protokole i dostarczanie do spikera.
Oj, oj.
Uwaga, komisja biegowa, za chwilę start kolejnej serii. Panią kierownik obiektu, panią Krystynę, jeśli można, proszę do sędziego głównego. Kierownik obiektów prosimy, bardzo proszę do sędziego głównego. W kolejnej serii.
Dawaj sobie.
Uwaga, podajemy finalisty w biegach eliminacyjnych na 60 metrów. Przeniesione na 100 metrów. I wystartowała kolejna seria.
100 metrów. Dziewczęta i chłopcy szkół podstawowych będą biegali 600 metrów i dziewczęta i chłopcy szkół. Numer 1 Lidzbark Warmiński. Ziejewska Katarzyna, gimnazjum numer 1 Morąg. Wiktoria Barcz, gimnazjum 11 Olsztyn. I Dąbkowska Katarzyna, gimnazjum Franciszkowo. Te dziewczęta proszone są do biegu finałowego, oczywiście po 600 biegu na 100 metrów. Publiczne gimnazjum w Dźwierzutach. Są to finaliści. Za chwilę start biegu na 600 metrów. W tej chwili rozpoczęliśmy konkurs rzutu oszczepem dziewcząt. Trwa konkurs skoku.
Teraz też, ale tym, w oszczepie, nie?
I wystartowały dziewczęta do biegu na 600 metrów, dziewczęta szkół podstawowych. Proszę już przygotować dziewczęta szkół gimnazjalnych. Dobra, ruszacie już? Już za gimnazjalnych na rzutnie. Powtarzam, komisja pchnięcia kulą chłopców szkół gimnazjalnych prosi chłopców na rzutnie. Ale co robią?
Dobra, cześć na razie. I już prosimy przygotować się. Proszę o dopilnowanie i kartki. Każdy zawodnik musi mieć kartkę startową, która musi być.
Aha, bo oni obiegowy. Obiegowy tak sprzedawałem.
Pierwszy.
12:48.
Mają jeszcze jedno pełne okrążenie do mety.
Jedno okrążenie do mety. Jedno okrążenie. Pierwsza. Druga. Trzecia. Czwarta.
Sportowego pana Wacława Wasielę i Wacława Wasielę, pana przewodniczącego, pana wiceprzewodniczącego Jacka Przychodowskiego. Poproszę o wręczenie medali podstawowej. Drugie miejsce Dudkiewicz Piotr, SP1 Lidzbark 145 i miejsce trzecie Kowalski Adrian, SP Lubawa 145. Prosimy tą trójkę zawodników do podium. Wręcza medale. Prosimy panów na podium. Trzecie miejsce Szumny Michał 165 cm. Drugie miejsce Jankowski Marcin 170 i zwyciężył Karkowski Krzysztof z doskonałym wynikiem 1,95 m. To będzie medal na memoriale Kusocińskiego. Brawa! Liniewska Wioleta, Kozłowska Roxana i Rabczuk Oliwia.
Jak Jacek skończy, to drugi Jacek.
Proszę o przygotowanie dziewcząt do pchnięcia kulą pierwszą trójkę dziewcząt szkół gimnazjalnych. Zwyciężyła
Weronika.
Mieczkowska Weronika, Gimnazjum Kazanice 10,26. Na drugim miejscu Biernacka Patrycja, Gimnazjum nr 1 Morąg 9,98 i na miejscu trzecim Piekarska Angelika, Gimnazjum nr 1 Bartoszyce 9,83. Proszę to trójkę zawodniczek do podium. Mieczkowska, Biernacka i Piekarska. Prosimy dziewczęta do podium. Już przygotowujemy finał dziewcząt 60. Trzecią zawodniczkę, a więc rzut oszczepem mężczyzn szkół gimnazjalnych. Zwyciężył Figiel Mateusz Kazanice 50, bardzo dobrym wynikiem 53 metry. Gratulujemy, dziękujemy. I zwyciężył Figiel Mateusz z doskonałym wynikiem 53 metry. Startowały dziewczęta w szkół podstawowych w biegu finałowym na 60 metrów.
Dawaj, dawaj do końca! O nie, dobra.
Za chwilę finały biegu na 100 metrów. Najpierw panie, potem panowie. Komisja biegowa nie. I na miejscu trzecim Dąbrowski Jakub, Gimnazjum. Uwaga, trzecie miejsce w pchnięciu kulą 5-kilogramową szkół gimnazjalnych Dąbrowski Jakub, Gimnazjum Stębark. Drugie miejsce Makuch Rafał, Gimnazjum 1 Bartoszyce i zwyciężył Figiel Mateusz.
Proszę zejść z bieżni. Finały są. Figier Mateusz, Gimnazjum Kazanice. Jakub, Gimnazjum Stębark 11-18. Drugie miejsce Makuch Rafał, Gimnazjum 1 Bartoszyce 12-03 i zwyciężył Figier Mateusz, Gimnazjum Kazanice 12-48.